Elżbieta Kowalska klęczała na zimnej kamiennej podłodze sali sądowej w Krakowie, czując, jak jej świat rozpada się na kawałki. Miała dwadzieścia dwa lata, była córką szanowanego rzemieślnika, a jej jedyną winą było to, że była zbyt piękna i zbyt dobra dla własnego dobra. Oskarżenie o czary padło z ust Katarzyny Nowak, córki bogatego kupca, która od lat była zazdrosna o urodę i popularność Elżbiety. Gdy młody szlachcic Stanisław Potocki oświadczył się Elżbiecie zamiast jej, Katarzyna postanowiła się zemścić w najokrutniejszy możliwy sposób. Ta kobieta rzuciła na mnie urok, krzyczała Katarzyna przed sądem, udając konwulsję. Widziałam, jak nocą zbierała zioła i szeptała zaklęcia. To czarownica. Sędzia, starszy mężczyzna o surowej twarzy, patrzył na Elżbietę z podejrzliwością. W tamtych czasach oskarżenie o czary było bardzo poważne, a dowody nie musiały być przekonujące. Czy masz coś na swoją obronę? Zapytał sędzia. Elżbieta podniosła głowę, a jej zielone oczy były pełne łez, ale też determinacji. Wasza miłość, jestem niewinna. Nigdy nie praktykowałam czarów. Jestem pobożną chrześcijanką, która codziennie chodzi do kościoła. Ale świadkowie przekupieni przez rodzinę Katarzyny zeznawali przeciwko niej. Mówili o dziwnych światłach widzianych w oknie jej domu, o tym, jak zwierzęta zachowywały się dziwnie w jej obecności, o chorobach, które dotykały tych, którzy ją obrazili. Wszystko to były kłamstwa, ale sąd nie był zainteresowany prawdą. Był zainteresowany szybkim rozwiązaniem sprawy, która wzbudziła niepokój w mieście. Elżbieto Kowalska, ogłosił sędzia, zostałaś uznana winną praktykowania czarów. Zgodnie z prawem kara śmierci zostaje zamieniona na dożywotnie małżeństwo z hrabią Aleksandrem Radziwiłłem, który zgodził się cię przyjąć jako żonę. Elżbieta poczuła, jak krew zastygła jej w żyłach. Hrabia Aleksander Radziwiłł był znany w całej Polsce jako okrutny człowiek, który zniszczył życie wielu kobiet. Mówiono, że jego pierwsza żona zmarła w tajemniczych okolicznościach, a druga uciekła z zamku w środku nocy i nigdy więcej jej nie widziano. Nie! Krzyknęła Elżbieta. Wolę śmierć niż życie z tym potworem. Ale jej protesty zostały zignorowane. Strażnicy podnieśli ją z podłogi i wyprowadzili z sali sądowej, podczas gdy Katarzyna uśmiechała się z satysfakcją. Elżbieta została zamknięta w celi, czekając na przyjazd hrabiego, który miał ją zabrać do swojego zamku. Płakała przez całą noc, modląc się do Boga o cud, który by ją uratował. Rozdział drugi. Przybycie hrabiego następnego dnia do Krakowa przybył hrabia Aleksander Radziwiłł z niewielkim orszakiem. Elżbieta słyszała turkot kół i stukot kopyt na dziedzińcu więzienia, wiedząc, że jej los się przesądził. Gdy drzwi celi się otworzyły, Elżbieta zobaczyła mężczyznę, który pasował do wszystkich strasznych opowieści, które o nim słyszała. Hrabia był wysokim, mocno zbudowanym mężczyzną około czterdziestu lat, z ciemnymi włosami i przenikliwymi szarymi oczami.
Jego twarz była surowa i nieprzystępna, a sposób poruszania się zdradzał człowieka przyzwyczajonego do bezwzględnej władzy. Elżbieta skuliła się w kącie celi, drżąc ze strachu. Spodziewała się, że hrabia będzie ją traktował jak zwierzę, może nawet ją uderzy lub będzie krzyczał. Ale hrabia Aleksander stanął w drzwiach celi i przez długą chwilę patrzył na nią w milczeniu. W jego oczach Elżbieta nie widziała okrucieństwa, którego się spodziewała. Było w nich coś innego. Zmęczenie, smutek, a może nawet współczucie. Czy jesteś gotowa do podróży? Zapytał w końcu. Jego głos był głęboki i spokojny, bez śladu agresji. Elżbieta skinęła głową, nie ufając własnemu głosowi. Hrabia odwrócił się do strażnika. Zdejmijcie jej kajdany. Nie jest przestępczynią. Strażnik zawahał się. Ale panie hrabio, to czarownica. To moja żona. Przerwał mu hrabia chłodno. I nie pozwolę, żeby moja żona była traktowana jak kryminalistka. Gdy kajdany zostały zdjęte, Elżbieta masowała swoje obolałe nadgarstki. Hrabia zauważył czerwone ślady na jej skórze i jego szczęka zacisnęła się z gniewu. Kto kazał założyć jej kajdany? Zapytał lodowatym tonem. Sędzia rozkazał, zaczął strażnik. Sędzia przekroczył swoje uprawnienia. Moja żona nie jest więźniem. Hrabia podał Elżbiecie płaszcz. Będzie zimno w podróży, powiedział łagodnie. Elżbieta wzięła płaszcz drżącymi rękami, wciąż nie mogąc uwierzyć w to, co się dzieje. Spodziewała się okrucieństwa, a spotkała się z uprzejmością. Gdy wychodzili z więzienia, hrabia szedł obok niej, a nie za nią lub przed nią, jak robiłby to ktoś, kto traktuje ją jak własność. Jego zachowanie było zagadką, która tylko pogłębiała strach i niepewność Elżbiety. Rozdział trzeci. Podróż do zamku. Podróż do zamku hrabiego trwała dwa dni. Elżbieta jechała w wygodnej karecie, podczas gdy hrabia Aleksander przez większość czasu jechał konno obok pojazdu. Gdy zatrzymywali się na nocleg w gospodach, hrabia zapewniał jej oddzielny pokój i nigdy nie próbował wykorzystać swojej pozycji jako jej męża. Elżbieta była coraz bardziej zdezorientowana. Wszystko, co słyszała o hrabim, sugerowało, że będzie ją traktował jak niewolnicę lub gorzej. Tymczasem zachowywał się jak dżentelmen, który eskortuje damę, a nie jak właściciel przewożący swoją własność. Podczas drugiej nocy podróży Elżbieta nie mogła zasnąć. Wyszła z pokoju w gospodzie i usiadła w małym ogrodzie za budynkiem, patrząc na gwiazdy i zastanawiając się nad swoim losem. Po chwili usłyszała kroki. Hrabia Aleksander pojawił się w ogrodzie, ale gdy zobaczył ją, zatrzymał się. Przepraszam, nie wiedziałem, że tu jesteście. Mogę odejść, jeśli wolicie być sama. Nie, proszę zostać, powiedziała Elżbieta, zaskakując samą siebie. Nie mogę spać. Hrabia usiadł na ławce po drugiej stronie ogrodu, zachowując dystans. Rozumiem, to musi być trudne dla was. Elżbieta spojrzała na niego uważnie. W świetle księżyca jego twarz wydawała się mniej surowa, bardziej ludzka. Dlaczego się ze mną ożeniliście? Zapytała nagle.
Dlaczego zgodziłeś się przyjąć kobietę skazaną za czary? Hrabia milczał przez długą chwilę. Bo wiem, jak to jest być niesłusznie oskarżonym, powiedział w końcu. I bo, bo każdy zasługuje na drugą szansę. Ale ludzie mówią, że jesteście okrutny, że zniszczyliście życie wielu kobiet. Hrabia uśmiechnął się gorzko. Ludzie mówią wiele rzeczy. Nie wszystkie są prawdziwe. A co jest prawdą? Hrabia spojrzał na nią długo, jakby oceniał, czy może jej zaufać. Prawda jest skomplikowana, powiedział w końcu, ale obiecuję wam jedno. Nie skrzywdzę was nigdy. W jego głosie była szczerość, która dotknęła serca Elżbiety. Po raz pierwszy od aresztowania poczuła iskierkę nadziei. Rozdział czwarty. Zamek i jego tajemnice. Zamek hrabiego Aleksandra był imponującą budowlą z ciemnego kamienia, wznosząc się na wzgórzu jak strażnik pilnujący okolicy. Gdy kareta zatrzymała się przed główną bramą, Elżbieta poczuła, jak strach powraca. To miejsce miało być jej domem do końca życia. Służba, która wyszła powitać hrabiego, była zaskakująco liczna i dobrze ubrana. Elżbieta spodziewała się zobaczyć przerażonych ludzi, którzy drżą przed swoim panem, ale służący wydawali się spokojni, a nawet życzliwi. Starsza kobieta o miłej twarzy podeszła do karety. Witamy w domu, panie hrabio, powiedziała, a potem zwróciła się do Elżbiety z szacunkiem. I witamy panią hrabinę. Jestem Agnieszka, zarządczyni domu. Elżbieta była zaskoczona uprzejmością, z jaką została potraktowana. Agnieszka poprowadziła ją przez korytarze zamku, które były jasne i przytulne, nie ciemne i ponure, jak się spodziewała. Pani komnaty są tutaj, powiedziała Agnieszka, otwierając drzwi do pięknego apartamentu z widokiem na ogród. Pan hrabia kazał przygotować wszystko najlepiej, jak się da. Pokoje były przepięknie urządzone, z miękkimi dywanami, eleganckimi meblami i świeżymi kwiatami w wazonach. Była tam sypialnia, salon i garderoba pełna pięknych sukien. Skąd te suknie? Zapytała Elżbieta. Agnieszka uśmiechnęła się. Pan hrabia kazał je przygotować specjalnie dla pani. Miał nadzieję, że będą odpowiednie. Elżbieta była wstrząśnięta. Suknie były nie tylko piękne, ale też idealnie dopasowane do jej figury. Hrabia musiał bardzo dokładnie opisać jej wymiary krawcom. Czy, czy pan hrabia często sprowadza tu kobiety? Zapytała niepewnie. Agnieszka pokręciła głową stanowczo. Nie, pani hrabino. Pan hrabia żyje sam od wielu lat. Pani jesteście pierwszą damą, która zamieszkała w zamku od... od bardzo dawna. Tego wieczoru Elżbieta jadła kolację sama w swoich komnatach. Jedzenie było wyśmienite, a serwis elegancki. Gdy skończyła, przyszła do niej Agnieszka. Pan hrabia prosi, czy zechciałaby pani dołączyć do niego w bibliotece. Ale jeśli pani woli odpocząć, zrozumie. Elżbieta była ciekawa. Postanowiła przyjąć zaproszenie, chcąc lepiej poznać swojego tajemniczego męża. Biblioteka była ogromna, pełna książek od podłogi do sufitu. Hrabia Aleksander siedział przy kominku czytając. Gdy ją zobaczył, wstał i ukłonił się.
Dziękuję, że przyszłaś, powiedział. Pomyślałem, że może chciałabyś zobaczyć bibliotekę. Mam tu książki z całej Europy. Elżbieta była zachwycona. Uwielbiała czytać, ale jako córka rzemieślnika rzadko miała dostęp do książek. To wspaniałe, powiedziała, patrząc na rzędy tomów. Czy mogę je czytać? Oczywiście. To teraz też twój dom. Rozdział piąty. Odkrywanie prawdy. W następnych tygodniach Elżbieta powoli odkrywała prawdę o swoim mężu i jego zamku. Im więcej czasu spędzała w tym miejscu, tym bardziej przekonywała się, że wszystkie straszne opowieści o hrabim były kłamstwami lub przesadami. Hrabia Aleksander był rzeczywiście surowym człowiekiem, ale nie okrutnym. Był sprawiedliwy wobec swoich poddanych, hojny dla potrzebujących i oddany sprawom swojego księstwa. Elżbieta obserwowała, jak rozwiązywał spory między chłopami, jak pomagał wdowom i sierotom, jak dbał o to, żeby wszyscy mieli dach nad głową i jedzenie. Dlaczego ludzie mówią o was tak źle? Zapytała go pewnego wieczoru, gdy siedzieli razem w bibliotece. Hrabia odłożył książkę i spojrzał w ogień płonący w kominku. Bo czasami prawda jest mniej interesująca niż plotki, powiedział. A ja nigdy nie starałem się poprawiać swojej reputacji. Ale dlaczego? Bo ludzie, którzy mnie znają, wiedzą, jaki jestem naprawdę. A opinia obcych nie ma dla mnie znaczenia. Elżbieta zaczynała rozumieć, że hrabia był człowiekiem, który wolał być źle rozumiany niż fałszywie podziwiany. Pewnego dnia, gdy spacerował po ogrodzie, spotkała starą kobietę, która zbierała zioła. Kobieta, gdy zobaczyła Elżbietę, ukłoniła się głęboko. Pani hrabino, jestem Maria, zielarka z wioski. Pan hrabia pozwolił mi zbierać zioła w jego ogrodzie. Oczywiście, powiedziała Elżbieta, ale czy mogę zapytać, czy pan hrabia często pomaga ludziom z wioski? Maria uśmiechnęła się szeroko. Och, pani hrabino, pan hrabia to najlepszy pan, jakiego można sobie wymarzyć. Gdy mój mąż zmarł, pan hrabia zapewnił mi dom i utrzymanie. Gdy choroba dotknęła wioską, sprowadził lekarza z Krakowa na własny koszt. Wszyscy w wiosce go kochamy. Elżbieta była zaskoczona. Ale ludzie w mieście mówią, że jest okrutny. Ludzie w mieście nie znają pana hrabiego, odpowiedziała Maria. Oni tylko powtarzają plotki. My, którzy tu mieszkamy, wiemy, jaki on naprawdę jest. Tego wieczoru Elżbieta nie mogła przestać myśleć o tym, co usłyszała. Zaczynała rozumieć, że jej mąż był ofiarą pomówień, tak jak ona sama. Rozdział szósty. Pierwsze oznaki uczucia. Miesiąc po przybyciu do zamku Elżbieta zaczęła odczuwać coś więcej niż tylko wdzięczność wobec hrabiego. Jego delikatność, inteligencja i ukryta dobroć zaczynały dotykać jej serca. Hrabia Aleksander nigdy nie próbował wykorzystać swoich praw małżeńskich. Traktował ją z szacunkiem i uprzejmością, ale zachowywał dystans, jakby bał się ją przestraszyć lub skrzywdzić. Pewnego wieczoru, gdy Elżbieta czytała w bibliotece, hrabia wszedł z bandażem na ręce.
Co się stało? Zapytała z troską. Nic poważnego. Mały wypadek w stajni. Ale Elżbieta widziała, że bandaż jest zakrwawiony. Pozwólcie, że się tym zajmę, powiedziała, wstając z krzesła. Hrabia zawahał się. Nie trzeba. Agnieszka już... Proszę, przerwała mu Elżbieta. Chcę pomóc. Hrabia pozwolił jej zdjąć bandaż i oczyścić ranę. Gdy delikatnie przemywała skaleczenie, poczuł, jak jego serce bije szybciej. Nikt od lat nie traktował go z taką czułością. Macie delikatne ręce, powiedział cicho. Elżbieta zarumienił się. Moja matka nauczyła mnie opatrywać rany. Mówiła, że to obowiązek każdej kobiety. A gdy skończyła, ich oczy spotkały się. Przez chwilę patrzyli na siebie w milczeniu, a w powietrzu zawisło napięcie, którego żadne z nich nie potrafiło zdefiniować. Dziękuję, wyszeptał hrabia. Nie ma za co, odpowiedziała Elżbieta, ale nie odsunęła się od niego. Hrabia delikatnie dotknął jej policzka. Elżbieto, czy wiesz, jak bardzo jesteś piękna? Elżbieta poczuła, jak jej serce przyspiesza. Aleksander, to był pierwszy raz, gdy użyła jego imienia. Hrabia poczuł, jak coś w jego sercu się łamie i odbudowuje jednocześnie. Nie chcę cię skrzywdzić, wyszeptał. Nigdy nie chcę cię skrzywdzić. Wiem, odpowiedziała Elżbieta. Ufam ci. Te słowa znaczyły dla hrabiego więcej niż wszystkie bogactwa świata. Ktoś w końcu mu ufał. Ktoś w końcu widział w nim dobro. Rozdział siódmy. Miłość rodzi się z zaufania. Zima tysiąc siedemset czterdziestego drugiego roku była szczególnie surowa, ale w zamku hrabiego panowało ciepło, nie tylko fizyczne, ale też emocjonalne. Elżbieta i Aleksander spędzali coraz więcej czasu razem, rozmawiając przy kominku, czytając książki, grając w szachy. Elżbieta odkryła, że jej mąż był nie tylko inteligentny i wykształcony, ale też miał subtelne poczucie humoru i głęboką wrażliwość, którą ukrywał przed światem. Dlaczego nie pokazujesz ludziom, jaki jesteś naprawdę? Zapytała go pewnego wieczoru. Aleksander westchnął. Bo świat nie jest łaskawy dla wrażliwych ludzi, zwłaszcza dla tych, którzy mają władzę. Ludzie oczekują od hrabiego siły, nie czułości. Ale czy to nie jest samotne? Było, przyznał. Aż do teraz. Elżbieta poczuła ciepło w sercu. Aleksander, czy mogę ci zadać osobiste pytanie? Oczywiście. Co się stało z twoją pierwszą żoną? Ludzie mówią. Aleksander spochmurniał. Ludzie mówią, że ją zabiłem. Prawda jest taka, że zmarła na gorączkę połogową po urodzeniu naszego syna, który też nie przeżył. Byłem przy niej do końca. Trzymałem ją za rękę, gdy odchodziła.
Elżbieta poczuła łzy w oczach. Przepraszam, nie wiedziałam. A druga żona nie uciekła ze strachu, kontynuował Aleksander. Uciekła z kochankiem, zabierając znaczną część mojego majątku. Ale ludzie wolą wierzyć, że to ja ją skrzywdziłem. Elżbieta wzięła jego dłoń w swoje ręce. Jak bardzo musiałeś cierpieć. Cierpiałem, przyznał. Ale teraz, teraz mam ciebie. Tej nocy po raz pierwszy od ślubu Elżbieta poszła do sypialni hrabiego. Nie z obowiązku, ale z miłości, która powoli kiełkowała w jej sercu. Ich bliskość była pełna czułości i wzajemnego szacunku. Aleksander traktował ją jak najcenniejszy skarb, a Elżbieta odkryła, że kocha tego człowieka, który był tak różny od tego, jakiego opisywały plotki. Kocham cię, wyszeptał Aleksander, trzymając ją w ramionach. I ja cię kocham, odpowiedziała Elżbieta, czując, że te słowa są najszczersze, jakie kiedykolwiek wypowiedziała. Rozdział ósmy. Wyzwania z przeszłości. Wiosna przyniosła nie tylko ocieplenie, ale też niepożądanych gości. Do zamku przybył Jan Nowak, ojciec Katarzyny, która oskarżyła Elżbietę o czary. Towarzyszył mu miejscowy sędzia i kilku urzędników. Panie hrabio, powiedział Nowak z fałszywą uprzejmością, przyszliśmy sprawdzić, jak radzi sobie wasza żona. Ludzie w mieście martwią się o wasze bezpieczeństwo. Aleksander przyjął ich w sali głównej, a Elżbieta stała obok niego, czując, jak stary strach powraca. Moja żona radzi sobie doskonale, odpowiedział hrabia chłodno, i nie widzę powodu do niepokoju. Sędzia wystąpił naprzód. Panie hrabio, ta kobieta została skazana za czary. Czy nie zauważyliście żadnych niepokojących zjawisk? Aleksander spojrzał na sędziego z pogardą. Jedynym niepokojącym zjawiskiem, które zauważyłem, to niesprawiedliwość waszego wyroku. Jak śmieliście? Wybuchnął Nowak. Ta kobieta to czarownica. Rzuciła urok na moją córkę. Wasza córka to kłamliwa, zazdrosna dziewczyna, która zniszczyła życie niewinnej osoby, odpowiedział Aleksander lodowatym tonem. I jeśli jeszcze raz ośmielicie się obrazić moją żonę, poznajcie mój gniew. Elżbieta była wstrząśnięta siłą, z jaką Aleksander ją bronił. Przez całe życie nikt nie stanął w jej obronie z taką determinacją. Panie hrabio, wtrącił sędzia, prawo jest prawem. Ta kobieta została skazana za przestępstwo, którego nie popełniła, przerwał mu Aleksander. A teraz jest moją żoną i znajduje się pod moją ochroną. Jeśli ktokolwiek z was ośmieli się jej skrzywdzić, odpowie przede mną. Goście wyszli z niczym, ale Elżbieta wiedziała, że to nie koniec. Ludzie tacy jak Nowak nie rezygnują łatwo. Tego wieczoru Aleksander znalazł Elżbietę płaczącą w ogrodzie. Co się dzieje, kochanie? Zapytał, biorąc ją w ramiona. Boję się, wyznała. Boję się, że nigdy nie będę bezpieczna, że zawsze będą mnie ścigać. Nie pozwolę nikomu cię skrzywdzić, obiecał Aleksander. Jesteś moją żoną, moją miłością. Będę cię chronić do ostatniego oddechu. Elżbieta wierzyła mu. W jego ramionach czuła się bezpieczna po raz pierwszy od miesięcy. Rozdział dziewiąty.
Zemsta i odkupienie. Katarzyna Nowak nie mogła pogodzić się z tym, że jej plan zemsty nie tylko nie zniszczył Elżbiety, ale doprowadził do jej szczęścia. Gdy dowiedziała się, że Elżbieta jest kochana przez hrabiego i szanowana przez jego poddanych, jej zazdrość osiągnęła punkt wrzenia. Pewnej nocy Katarzyna zakradła się do zamku z grupą najemników, planując porwać Elżbietę i oskarżyć ją o nowe czary. Ale nie liczyła na czujność straży zamkowej i oddanie służby hrabiego. Aleksander został obudzony przez alarm. Gdy dowiedział się, co się dzieje, jego gniew był straszliwy. Znalazł Katarzynę w ogrodzie, gdzie próbowała dostać się do komnat Elżbiety. Jak śmiałaś, ryknął, chwytając ją za ramię. Jak śmiałaś wtargnąć do mojego domu? Katarzyna, przerażona jego gniewem, zaczęła błagać. Panie hrabio, ona was oczarowała. To czarownica. Musicie mi uwierzyć. Jedyną czarownicą tutaj jesteś ty, odpowiedział Aleksander. Ty i twoje kłamstwa zniszczyliście życie niewinnej kobiety. Elżbieta, obudzona hałasem, przybiegła do ogrodu. Gdy zobaczyła Katarzynę, poczuła mieszankę strachu i gniewu. Dlaczego to robisz? Zapytała. Co ci zrobiłam, że tak mnie nienawidzisz? Katarzyna spojrzała na nią z wściekłością. Zabrałaś mi wszystko. Stanisław miał być mój. Wszyscy mieli cię nienawidzić, a zamiast tego jesteś szczęśliwa. Stanisław nigdy cię nie kochał, powiedziała Elżbieta cicho. A ja nigdy nie chciałam ci nic zabrać. Aleksander wezwał straż. Zabierzcie ją. Jutro zostanie osądzona za wtargnięcie i próbę porwania. Ale Elżbieta położyła rękę na ramieniu męża. Aleksander, poczekaj. Podeszła do Katarzyny, która płakała z wściekłości i strachu. Katarzyno, powiedziała łagodnie, wybaczam ci. Wybaczam ci wszystko, co mi zrobiłaś. Katarzyna spojrzała na nią ze zdziwieniem. Dlaczego? Bo nienawiść tylko rodzi więcej nienawiści. A ja nie chcę już żyć w cieniu twojej zemsty. Aleksander patrzył na swoją żonę z podziwem. Jej wielkoduszność była czymś, czego nigdy wcześniej nie doświadczył. Idź, powiedziała Elżbieta do Katarzyny. Idź i znajdź swoje własne szczęście, zamiast niszczyć szczęście innych. Katarzyna, wstrząśnięta przebaczeniem, które otrzymała, odeszła w milczeniu. Nigdy więcej nie próbowała skrzywdzić Elżbiety. Rozdział dziesiąty. Nowe życie. Rok po przybyciu do zamku, Elżbieta była już nie tylko kochaną żoną hrabiego, ale też szanowaną panią okolicy. Jej dobroć i mądrość były znane w całym regionie, a ludzie przychodzili do niej po radę i pomoc. Aleksander obserwował przemianę swojej żony z dumą i miłością. Elżbieta rozkwitła w jego domu, stając się pewną siebie, silną kobietą, która nie bała się używać swojej pozycji do pomagania innym. Jesteś najlepszą rzeczą, jaka mi się przydarzyła, powiedział jej pewnego wieczoru, gdy siedzieli razem na tarasie, obserwując zachód słońca. A ty jesteś moim wybawieniem, odpowiedziała Elżbieta.
Gdy myślę o tym, jak bardzo się ciebie bałam. A teraz? Teraz nie wyobrażam sobie życia bez ciebie. Aleksander pocałował ją czule. Nigdy nie będziesz musiała żyć bez mnie. Tego roku Elżbieta zaszła w ciążę. Wieść o tym, że hrabina spodziewa się dziecka, rozprzestrzeniła się po całej okolicy, wywołując radość wśród poddanych. Nasze dziecko będzie miało najlepszych rodziców na świecie, powiedział Aleksander, kładąc rękę na brzuchu żony. I będzie wychowane w miłości, nie w strachu, dodała Elżbieta. Gdy przyszedł czas porodu, Aleksander nie odstępował żony na krok. Gdy urodził się ich syn, płakał ze szczęścia. Jak go nazwiemy? Zapytała Elżbieta, trzymając dziecko w ramionach. Michał, odpowiedział Aleksander, na cześć Archanioła, który chroni niewinnych. Elżbieta uśmiechnęła się. Michał Radziwiłł, piękne imię dla naszego syna. Rozdział jedenasty. Prawda wychodzi na jaw. Pięć lat po ślubie Elżbiety i Aleksandra prawda o fałszywych oskarżeniach w końcu wyszła na jaw. Katarzyna Nowak, umierając na chorobę, wezwała księdza i wyznała swoje kłamstwa. Elżbieta Radziwiłł jest niewinna, wyszeptała na łożu śmierci. Nigdy nie praktykowała czarów, oskarżyłam ją z zazdrości. Niech Bóg mi wybaczy. Ksiądz natychmiast przekazał to wyznanie władzom kościelnym i świeckim. Wieść o niewinności Elżbiety rozprzestrzeniła się po całej Polsce. Gdy Aleksander przyniósł żonie wiadomość o oficjalnym uniewinnieniu, Elżbieta płakała ze szczęścia. Wreszcie, wyszeptała, wreszcie wszyscy będą wiedzieć, że jestem niewinna. Ja zawsze wiedziałem, powiedział Aleksander, obejmując ją. Od pierwszego dnia wiedziałem, że jesteś dobra i niewinna. Jak mogłeś być tego pewny? Bo spojrzałem ci w oczy i zobaczyłem twoją duszę. Zła kobieta nie mogłaby mieć tak czystego spojrzenia. Uniewinnienie Elżbiety przyniosło też rehabilitację Aleksandra. Ludzie zaczęli rozumieć, że hrabia, który poślubił oskarżoną o czary kobietę i traktował ją z miłością, nie mógł być okrutnym potworem, za jakiego go uważali. Może teraz ludzie przestaną się nas bać, powiedziała Elżbieta. Może, zgodził się Aleksander, ale nawet jeśli nie, nie ma to znaczenia. Mamy siebie, mamy naszego syna, mamy miłość. To wszystko, czego potrzebujemy. Elżbieta skinęła głową. Masz rację. Nasze szczęście nie zależy od opinii innych. Ich syn Michał rósł w atmosferze miłości i szacunku. Obserwując rodziców, uczył się, że prawdziwa siła to dobroć, a prawdziwe męstwo to obrona słabszych. Nasz syn będzie lepszym człowiekiem niż my, powiedział Aleksander, patrząc, jak Michał bawi się w ogrodzie. Będzie kontynuacją naszej miłości, odpowiedziała Elżbieta. I może jego dzieci będą żyć w świecie, gdzie nikt nie będzie oskarżany bez dowodów. Rozdział dwunasty. Miłość triumfuje. Dziesięć lat po ślubie Elżbieta i Aleksander mieli już troje dzieci i byli uważani za jedną z najszczęśliwszych par w Polsce. Ich miłość, która zrodziła się z tragedii i niesprawiedliwości, stała się legendą opowiadaną w całym kraju.
Zamek, który kiedyś był postrzegany jako miejsce mroczne i groźne, teraz był znany jako dom pełen radości i gościnności. Elżbieta organizowała przyjęcia dla miejscowej szlachty, wspierała artystów i uczonych, a przede wszystkim pomagała potrzebującym. Aleksander dzięki miłości żony stał się nie tylko lepszym mężem i ojcem, ale też lepszym panem dla swoich poddanych. Jego sprawiedliwość i hojność były znane w całej okolicy. Czy żałujesz, że zostałaś skazana na życie ze mną? Zapytał Aleksander pewnego wieczoru, gdy świętowali dziesiątą rocznicę ślubu. Elżbieta spojrzała na niego z uśmiechem. To była najlepsza kara, jaką mogłam otrzymać. Bez tego wyroku nigdy bym cię nie poznała. A ja nigdy nie poznałbym prawdziwej miłości, odpowiedział Aleksander. Myślałem, że jestem skazany na samotność, a ty pokazałaś mi, że każdy zasługuje na szczęście. Ich dzieci, Michał, Anna i mały Stanisław, bawiły się w ogrodzie. Ich śmiech niosł się w wieczornym powietrzu. Elżbieta i Aleksander patrzyli na nie z dumą i miłością. Nasze dzieci nigdy nie będą znały strachu, który my znaliśmy, powiedziała Elżbieta. Nie, zgodził się Aleksander. Będą wychowane w miłości i będą wiedziały, że są kochane bez względu na wszystko. Gdy gwiazdy zaczęły pojawiać się na niebie, Elżbieta i Aleksander siedzieli razem na tarasie, trzymając się za ręce. Czy myślisz, że ludzie będą pamiętać naszą historię? Zapytała Elżbieta. Mam nadzieję, odpowiedział Aleksander. Mam nadzieję, że będą pamiętać, że miłość może triumfować nad niesprawiedliwością, że dobro może wygrać ze złem i że czasami to, co wydaje się przekleństwem, może okazać się największym błogosławieństwem. Elżbieta uśmiechnęła się, myśląc o drodze, którą przeszli razem. Od sali sądowej, gdzie została skazana na życie z okrutnym hrabią, do tego momentu, gdy siedziała obok mężczyzny, który stał się jej największą miłością i wybawieniem. Kocham cię, Aleksander, wyszeptała. I ja cię kocham, Elżbieto. Na zawsze. Ich historia stała się dowodem na to, że prawdziwa miłość może przezwyciężyć wszystkie przeszkody i że czasami nasze największe błogosławieństwa przychodzą w przebraniu, którego się nie spodziewamy.